Więc hej, witajcie, dzisiaj nagrywam live'a z
Karolcią. No.
dziewczyną z mego snu.
Dobra, teraz...
No i będzie zamiana kontami, lol.
Ej. Co się stało, no? Co za głupotka.
Nie możesz się lognąć?
Co?
Nie możesz się lognąć na moje konto?
Czekaj. Gdzie to jest? O, dobra.
Dobra, loguję się już na ciebie. Na ciebie się loguję, brawo.
<laughs>
Karolina, dziewczyna z mego snu, Oliwka, dziewczyna z mego snu. Ale ty masz dużo star coinsil, więcej ode mnie. Chyba, nie wiem. Chyba. Ej, zobacz, czy więcej ode mnie masz. Oliwka.
Oj, zapomniałam dodać jedynki. Gryry.
Cicho, nie mów, nie podpowiadaj mojego hasła.
<laughs> Serio? <laughs> Wow, jeden.
Moje hasło to Oliwka 1, lol. Oj.
Lol. LOL. Jak to mówi młodzież, LOL. LOL.
Elo, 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 elo.
O, masz jakoś na moją biografię masz ten. Nie, masz więcej ode mnie.
Co?
Wiesz? Masz więcej ode mnie tych.
Mhm.
Mogę odebrać coś z swojego profilu jest.
Nie, nie, bo to będzie Boster na Bostera.
A, na boostera. A kiedy będziesz miała?
Jeszcze nie wiadomo. Ej, co to jest za tego? Dla Oliwki. Kocham cię, Oliwio. Oh my god, no serio, ty jesteś sweet.
Ja to wiem. <laughs>
Jaki z siebie pedał. Żartuję, tego nie było, to się wytnie. Ale nie da się wytnie.
A kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz.
<laughs> No. W ogóle odbierz mi skarbonkę, bo dzisiaj z tego, bo miałam właśnie włam i nie... Jezu, przez sekundę miałaś 53 diamenty. Kurde, mogłam wtedy szybciej to wziąć. Żebyś miała 53 diamenty. Tak się zbugowało, co nie?
No. Sprawdzę, jaki award masz. Muszę sprawdzić, jaki award masz.
Dobra, robimy sobie skąd bekę?
Co?
Ja robię sobie swojego konta.
Nie, weź z tą beką, proszę. Króla Szymona masz znajomych?
No.
O ja, tego debila.
Nie, on właśnie, bo to jest haker serio, no bo on mi się sam dodał do znajomych. Jakimś cudem. No, ja go nie zapraszałam, ja go tylko właśnie blokowałam, miałam go zablokowanego i zgłoszonego, nagle mi się wyświetla, że mam go w znaj.
Ja go nie lubię.
Nagrywam live.
A 73 level ma? Jezu, jakiego nie lubię. On chyba zawsze jest na tym, ten.
On ma codziennie boostera. On ma cały czas boostera. On co tę godzinę kupuje boostera.
Ty też zaprosiłaś Junę 13?
No, zaprosiłam Junę.
No ja też, spoko. My jesteśmy tak pięknie obie tak samo ubrane. Nie no, to jest takie switaśne.
Ej, a ile ja mam pieniędzy, a ile ty? Zobaczymy, kto jest bogatszy. Uwaga.
Ty masz 11 502 Star Coin. Star
A ty masz 6000! Jeszcze parę tam drobnych.
XD. Cii, nieważne. <laughs> Ej, zmienię ci buźkę na wesołą.
I tak to wszyscy już widzą.
Chyba że ja mam obojętną. Mam obojętną.
Ej, włamik mi nie zakratkowało!
Co ci zakratkowało?
Właśnie mi nie zakratkowało włamik.
O lol.
Zobacz sobie.
No nie, no.
Dam jakąś animkę za windalistą. A wiesz, że już niedługo kupuję sobie, ale teraz serio, stary VIP na rok?
Masz fajnie. Mi też nie zakartkowało włamik.
Nie. O, to chyba włamik nie kratkuje.
Co dupa oliwki.
Co?
Legalny włamik.
Nie, a pamiętam, tu dypy, a <laughs>
Gryryry.
G, R, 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 R. Ja piszę też. D, P, A, O, L, nie. D.
Ty masz dużo animek, jakie ja mam.
<laughs>
O, choć sobie uzbierałaś na tą dziwną ośmiornicę.
Już dawno ją miałam kupione, jeszcze zanim w ogóle był VIP.
Serio? O, król Szymon znowu ma boostera.
No bo on codziennie kupuje boosta.
Ja nie mogę, co za człowiek.
Ej, z chęcią bym zjadł sobie czekoladę, ale ona jest na końcu pokoju.
Co za człowiek, ile on sobie tych boosterów będzie kupował?
P, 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 P.
I buźka. Oj, to jest prawidłowy status. Nagrywam live tutaj Oliwta, XDDD, legalny włamik dypy A Karoliny, jam, chłe, chłe, chłe. Dypy A. Ej, dawaj, ja też sobie zmienię tu dypy A Karoliny, legalny włamik, będziemy mieć takie same statusy. Znowu. <laughs> Dobra.
<laughs> No widzisz, bo ja wiesz.
Kari. Kari.
Jakie zmieniamy?
Nie wiem sama nawet. Wiesz, że napisałaś legalny. A, dobrze napisałaś. Legalny.
O.
Wyłam. I sweetuśka.
Serio, ty też masz tego ty też masz tego toto znajomych? Naprawdę? Ty też go masz znajomych?
On mnie sam dodał.
Lol, ja też...
Wiem właśnie, jak dodał.
PP, Epic, Pin, Pineapple, Apple, Pen.
No to on właśnie, o nim ci mówiłam.
Ja już nie lubię.
Boże, co mi wyspamicie na face? Ile
Jeśli ktoś lubi Pin, Pineapple, Apple, Pen, to I'm trying.
ja lubię.
Proszę, on jest głupi. Nie lubię go. Serio, ja nie mogłam.
Jezu, posłuchaj, wiesz ta Milenka, wiesz co z nią nagrywałyśmy live'a.
No?
Ona mnie nie lubi dlatego, że ja ciebie lubię i posłuchaj całą naszą rozmowę. Czekaj.
Ja nie mogę.
Takie coś. My zaczęliśmy sobie jakieś buźki w ten i ona zaczęła mi coś spamić na Skype'ie i na MSP, że coś tam, że coś tam. I ja jej napisałam coś takiego. Kocham cię. Poczekaj, bo mi się to włączyło. A ja wtedy byłam na urodzinach. I ja napisałam coś takiego, że Ok, że ja bardziej lubię Karolinę, no ciebie jakieś 3% mniej, no bo Karolinę znam już dłużej. My jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami w ogóle, TP, TP. I napisała coś takiego. Czekaj, czekaj, czekaj. I napisałam, żebyś nie zazdrościła Karolinie. Ona napisała, chciałaś być ze mną? Nie. Złamałaś naszą obietnicę. Zawiodłem się na tobie jako obietnicę. Mówić prawdę, ufać. A ty?
Złe hasło na MSP napisać i to ty usunąłeś mi konto. Napisałam jej hasło do konta. Wejdź se na ostatnie i przeczytaj, co napisałam. Nie mogę. Czemu? Bo nie. Czemu? Bo nie mogę. Bo ci się nie chce. Oh my god, po prostu jestem u wujka w gościach i będę chamska, jak będę grać. A co z telefonu nie możesz zajrzeć? Nie. To nara, wiesz, nie mam ciebie w znaj. A nawet gdyby to co? Ty usunęłaś mi konto, jesteś kłamcą, oszustką, jesteś do dupy. Co ci usunęłam konto na polskim MSP? To ty, wiem, oszukałaś mnie. Tylko grasz naszą przyjaźń. Aha, ja ciebie lubiłam, to na pewno. Wiem, że usunęłaś mi konto, wiem jak bla bla bla, złamałaś hasło, nie udawaj. Tylko że ta osoba mi nawet pisała, że coś tam, że ja napisałam, że odzyskałaś konto i w ogóle. Ona ci zazdrości.
Psy. Mi każdy zazdrości.
Zapomniałam udostępnić ekran, że nagrywamy. Lol. No widzisz, każdy ci zazdrości, dlatego że wiesz.
No wiadomo.
Zapomniałam udostępnić.
Włączyłabym kamerkę i pokazała swój brzydki ryjek, ale mi się nie chce.
Lol.
No pokazała swój brzydki ryjek.
Dobra, jaką masz teraz animację? Może ty też może taką masz, tylko...
Czekaj, mam pomysł. Ludzie zobaczą moje oczka. Ale buzi już nie.
Ojeju, będą oczka Karoliny.
Czekaj, czekaj.
Nie, to będzie miś.
Ja założyłam bandamkę XD.
Co?
No założyłam bandamkę na mój ryjek, żeby nie było widać mojego ryjka.
Pokaż. Pokaż.
Grrr.
Oh my goodness.
Czekaj. O, tak lepiej.
Kurde, jakiś z ciebie... Patrzcie.
Desperados.
Empel na pen. Tu, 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 tu.
A.
Ej, serio, w tych krótkich włosach wyglądasz dziwnie.
Ja to wiem.
Ej, a wiesz, że moja mama powiedziała, że jak będę starsza, to do ciebie pojadę.
Patrz, co narysowałam sobie dzisiaj na lekcji.
A my sobie na angielskim pisaliśmy po rękach słowo, bo my mieliśmy test, co nie? I my szybko przed angielskim pisaliśmy sobie na rękach ściągę i wszyscy dostali piątkę.
Ja nie mogę. Głupki z baśni po prostu.
No zamknij się, ja chciałam dostać piątkę z tego. Tylko że mój tata zobaczył ściągę na ręce i trochę mnie ochrzanił, ale jest piątka. Ej, jaką masz...
<laughs>
O, tą, weź tą, o, właśnie tą animację.
Jaką?
No tą, co ja mam.
Bo ty też ją masz.
Okej.
Ale zapomniałam napisać, że nagrywam. Lol.
Lol. Lajwika. Lajwika nagrywa.
Czemu mi się ciągle to kasuje? O. Czemu?
Dlaczego tak jest?
To jest...
Dlaczego tak los mnie pokarał?
No. Muszę się chyba log... Bo ta durna...
Lognij się.
No nie! Łam.
To? Co ci?
Zobacz sobie na live.
Nie mogę, bo wtedy będę źle słyszeć ciebie.
To, no to będzie źle.
Bo mi się live opóźnia zawsze.
No to mi też się w sumie. No to za to wiesz co, to sobie później go obejrzysz.
Okej.
Nie wiem, czy było przypadkiem widać twoje hasło na odcinku, ale wiesz, raczej nie.
No ty głupku, dlaczego?
<laughs>
<laughs> Głupia.
Je.
Chodź.
Je. Uwaga, czy teraz się uda? No nie! O, jej!
No, co?
Jej!
Chodź. Ja sobie teraz jeszcze planuję kupić VIP-a na tydzień, bo jak kupię VIP-a na tydzień, już będę mogła odebrać award za VIP-a za 50 dni.
A ja mogę sobie kupić jakiegoś za 20 zł.
<laughs>
Bo mam 23 zł i 21 groszy.
Jezu, jak jeszcze wydasz, czekaj. Ty!
Games.
Super okazję masz, ponieważ masz 143 wydane diamenty, nie? Na 150. A za to dostajesz 50 tysięcy.
No. Czekaj, bo nie zrozumiałam.
Bo jest takie coś jak Big Spender i w tym, i jak wchodzisz w to award, nie? I wchodzisz w zakupy, to masz takie diamenciki i w tych diamencikach masz taki, tą obrączkę taką, nie? I za to, jak będziesz miała 150 tysięcy wydanych diamond, dostajesz 50 tysięcy tych awardsów. 50 tysięcy tych fejmów, o. Rozumiałaś mnie?
Tak, tak.
Jak ci się to podoba?
To jeszcze musisz wydać, czekaj,
Co się stało?
nic.
Okej.
To jeszcze musisz wydać 7 diamentów, to akurat jak tu masz.
Muszę dać jeszcze ten.
To?
Jak, no to daj sobie tego, pozdro.
Ojejku, dziękuję. <laughs> Jesteś taka dobroduszna.
Ej, włam!
<laughs>
Ej, bo my mieliśmy przedtem włamik, a włam kratkuje, a mi włam nie zakratkowało.
Lol?
Zobacz sobie.
Ja dużo razy widziałam twoje ten... Gdzie ja jestem, ty? Ty żelku zły. O, ja jestem na samym końcu! O, ty zły żelku.
Czemu? Na jakim końcu?
No na samym końcu byłam. To jest
Ale na jakim końcu?
No na samym końcu tej listy.
Jakiej listy?
Tej listy z tymi pozdrami.
O, widzisz, jak jestem zła. Uwaga, tu możecie widzieć poster.
I teraz zobaczmy. Będziesz miała już dwa, powinnaś przynajmniej. Jak nie, to się lognę. Tak. Jakbyś zrobiła teraz tego.
Mucha, ha.
Mogę zrobić ci bosterka.
No możesz.
Proszę. Jej! I teraz zobaczymy, ile będziesz miała diamond. O, chcę się bardzo dowiedzieć. Jakiś, co? Alane Kunoseg chcę pozdro. Nie, nie możesz pozdro. Sorry.
Nie!
Nie! Czekaj, jak to ty powiedziałeś? Nie!
Nie!
Wysłałam mu to.
Dobra, dawaj, dawaj Bostera.
Już, bosterek! I zaczynamy! Dobra.
Muahaha, jestem podła.
Opróżniamy wszystko.
Zobacz, jaka jestem podła i co zrobiłam.
Bo napisał czemu? Bo mam mało diaks.
Zobacz, jaka jestem podła.
O, już jakaś dziewczyna ci pomaga. Już dziewczyna ci pomaga. Taka Loki coś tam.
Ej, zobacz, jaka jestem podła i dałam sobie pozdro.
O ty podło, o ty, dobra, nieważne, trudno. Ale ile mam diaks?
7.
O, akurat jak ty masz.
<gasps> Tak?
Tak.
Nie!
Mamy porówno.
LOL! Nie, a weź mi opróżnij skarbonkę, to będę miała 9.
Nie, sorry, opróżniałam ci już.
Kurde. A mogę ci też zrobić bostera?
Co?
Też ci robię bostera.
Spoko.
Będziesz miała tak mało diaksów. Lol.
Nie, nie robię bustera.
Już kupiłam.
O ty małpo.
<laughs>
Ile mam diaks?
2.
Dzięki. Jesteś zła. Bardzo zła.
Wiem. Ja taka zawsze byłam i będę.
Zabiję cię kiedyś, uwierz mi.
No wiem, ostatnio już mnie miałaś zabić. Jakimś cudem się uratowałam, ludzie.
<laughs>
Ludzie!
Jakie... Co? Awarca zdobyłam jakiego? Jakiego awarca zdobyłam?
Mam to w D.
Serio, dzięki. Weź, kobieto. Boję się ciebie.
Właśnie widzę, że Czemu jest muffinkowa i Świetlaska tak dziwnie stoją razem?
Co?
Lol, o co biega? Dobra, później sobie na... Co?
Masz 15 level, dziękuj mi.
Serio mam 15 level?
Tak?
<gasps> Nie mam. Kłamco.
Masz 15, masz 15 level.
Nie mam. Kłamco. Nie mam.
Odśwież.
Lol.
Odśwież stronę, masz 15 level.
Nie wierzę.
No masz 15 level, mówię ci, że odśwież.
No to lognę się i zobaczymy, kto tu kłamie.
No zobaczymy, lognij się.
Miałam za dużo tego, miałam za dużo, żeby do następnego levela dojść, więc już nie kłam.
Serio, lognij się i zobacz.
No, loguję się. No, zobaczymy, no.
Okej. Boję się ciebie czasem, naprawdę.
No bo ja mam głupawkę. Nikt tego nie ogląda, fajnie.
Serio?
No.
Wy źli ludzie.
No, źli. Nie lubię już ich. A jak ostatnio też nagrywam live'a, to tylko jedna osoba oglądała, a później już po live'ie nagle mi się wyświetliło 30 obejrzeń.
Wiesz co? Masz 3 diaksy.
Czemu?
Bo zakręciłam ci klan Fame.
Ile on kosztuje w ogóle?
4 diaksy.
Kurde, ciebie nie.
Jesteśmy porówno. Masz szczęście, że nie wydałam ci tego jednego diaksa mniej.
No to możesz, jeżeli chcesz, to możesz jeszcze dać ten status, który trwa 30 sekund za jednego diaks. Czemu ja się nie mogę zalogować, tylko login, login, login.
Czemu?
Nie gadaj, że mi się tak zepsuło jak u mnie koleżance, że po prostu się nie da już zalogować na polskie Mowie Planu. Ej, nie. Proszę, nie. Proszę. Proszę. Czekaj jeszcze raz. Błagam, proszę, tylko nie rób mi tego teraz. W ogóle, żebyś mi najlepiej nie robił. W ogóle już znam twoje hasło na pamięć, brawo ja, ale dobra. Wolę wkleić, żeby później nie było problemu. Proszę. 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 Proszę.
O,
Proszę. Proszę. Proszę.
co ci?
No bo chcę się zalogować, jeszcze chcę, żeby mi działało polskie Mowie Star Planet. Proszę.
Ale dzisiaj zaszalałyśmy. Ale przynajmniej masz ten 15 level. Uwierz mi.
Czemu nawet nie mam postaci? Tak jakbym grała w stary Movie Star Planet. Się nie można zalogować i nie ma postaci po boku. Poczekam aż... Patrz, nie ma postaci. Aż ci udostępnię ekran. Patrz. Widzisz?
Pokaż.
No patrz, nie ma.
Spróbuj odudostępnić, bo mi się ładuje ciągle.
To czekaj jeszcze chwilę.
Nie, bo będzie mi się ładowało. Weź udostępnij, udostępnij.
To czekaj, się rozłączę i połączę. Bo nie mam internetu. Piszę problem z połączeniem internetu. Ja nie mam, bo ja mam zły internet i dlatego teraz nie mogę się lognąć. Mnie nawet teraz nie słyszeć. Słyszysz?
Tak, słyszę, musisz mieć internet, bo ze mną na razie rozmawiasz.
Tak, ale właśnie ja mam coś takiego, że to jest takie posrane, że teraz nawet mi pisze na Skype'ie problem z połączeniem internetowym i naprawić rozmowę mi pomogło, coś takiego pisze niby. I dlatego nie mogę się lognąć. Na razie sobie poglądam live'a.
Serio? Na kobietę. Niech mi nie pomoże postępu.
Więc witaj dzisiaj nagrywam live'a z...
Proszę, napraw się. Kochany, kochanie, kochany, kochanie. Co to było? Jakby mi się stare mowy plany tego. Ale czemu nie mam postaci i nie mogę się zalogować?
No.
Czemu?
Przybiorę cię jakoś inaczej niż ja tak pięknie, pięknie cię przybrałam.
No.
Weź od ten... Od udostępnij, udostępnij, albo w ogóle nie udostępniaj, tylko próbuj się zalogować.
Ok, jest już postać, to może mi się teraz zaloguje. Halo?
No jestem.
Ej, wiesz, że mogę się normalnie na żadne konto zalogować. Czekaj, jeszcze spróbuję na Swietlaskę.
No, dlaczego tak jest?
No po prostu się ładuje, ładuje, ładuje. Chwilę się loguje na to ten, moje konto. No i niby tutaj jest login, że pisze, że loading, loading, ale się nie da zalogować. Jezu, to by... Nie, już nie będę mogła po prostu MSP być. Tak jak moja koleżanka używała angielskiego mowy Starplanu, bo się nie dał zalogować. Nie, nie, proszę, proszę, proszę. Poczekam chwilę.
Ech, kobieta.
Ale śmieszne, wiesz?
Dobra, możesz się zalogować na swoje, ja się zaloguję na swoje.
No ale ja się nie mogę zalogować. Pomyśl. Jezu, mi się zepsuło Star Planet.
A to ja nie wiem.
Ja pierdolę. A spróbuję na przykład na... Jezu, nie, no nie wytrzymam, no jak? Akurat jak mam VIPa, tak? Wszystko się zawsze psuje, jak za coś zapłacę.
To jest chamstwo w państwie.
Tak, jeszcze sobie moja koleżanka zmieniła hasło na angielskie. To nie wytrzymam po prostu. Czemu się zepsuło? No ja się pytam, no zawsze.
23 tysiące tylko do 17 levela. Jezu, jak mało. Przecież było 37, jakim cudem?
Bo wiesz, jak ja siedzę na kogoś koncie, to zawsze jest fajnie.
Ja ci wyszłam z konta, to spróbuj się zalogować, kobieto.
No loguję się i ciągle mam kulę i login, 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 login i się nie chcę zalogować. Tak samo moja koleżanka ma, że ciągle się wyświetla login, login, login i już się nie można zalogować. Kobieta. No nie. I po co ja robiłam do Duny? Dobra, ja kończę tego live'a, może to przez live'a mi się coś nie, więc to na tyle. Cześć i pa pa. Żegnaj się.
Pa!
Dobra, zatrzymałam.